Spokojnie. Dziewczyny, przede wszystkim formalnie.
Ale mam wam podawać?
No tak, to później jak już będziemy przechodzić.
Odłóż maliny.
Natalia, wielkie gratulacje. No, były nerwy trochę, bo widziałem, stanąłem tak koło ciebie ze 2 metry przed startem i widziałem, ale to pewnie to jak sobie zawsze coś powtarzasz, żeby się no, nabuzować przed startem, żeby gdzieś tam ta adrenalina chyba w dobrym kierunku poszła i chyba poszła, prawda? Walczyłaś jak lwica o dobrą pozycję na zejściu.
Tak, raczej u mnie to normalne, ja jakby zawsze sobie coś tam powtarzam przed startem. No walczyłam, ale jakby niezbyt wywalczyłam, no bo gdzieś tam <laughs> byłam trzecia, czwarta, no dałam z siebie wszystko, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, no może czułam ten bieg poranny w nogach, może inne. Przeprosiłam już dziewczyny za to, bo wiem, że mogłam dać z siebie więcej i wiem, że jakbyśmy wyżej zmieniły, to może by było złoto, a nie brąz, ale trzeba się cieszyć z tego, co mamy, przywozimy brąz i po raz kolejny jest to medal, więc trzeba się tylko cieszyć i na błędach będziemy się uczyć.
Czyli duża ambicja jednak u ciebie, u was wszystkich wierzyłyście w to złoto, tak?
No tak, myślę, że wierzyłyśmy, no jakby ja tutaj pobiegłam dużo poniżej oczekiwań, myślę, jeżeli chodzi o wynik przynajmniej, więc myślę, że gdybym ja pobiegła na swoim poziomie, to byłoby do wzięcia, no ale tak jak mówię, to i to jest hala i jest kilka biegów w kilka dni, więc myślę, że też nie mogę tak aż tego tak rozpatrywać.
To teraz do Igi może mikrofony, bo Iga następna. Iga, ty tutaj zmieniłaś swój odcinek, prawda? Już nie biegłaś na pierwszej zmianie. Lepiej ci się biegło tutaj w tej konfiguracji, czy jak oceniasz?
Lepiej, zostałam w sumie zaskoczona rano decyzją trenera, że mam biegać tą pierwszą zmianę. Nie poszło tak, jak też bym sobie życzyła. Jakoś tak nie chciałyśmy na klatę przyjąć tej pierwszej zmiany. Dzisiaj musiała to po południu zrobić wieczorem Natalia i ona oczywiście jest zawiedziona, ale my jesteśmy z niej dumne i zrobiła co mogła i wszystkie jesteśmy z siebie dumne, bo no kurczę, to jest medal. Czy, no, mógł być złoty, ale też mogło być czwarte miejsce. Tyle rzeczy mogło się wydarzyć po drodze, że mogłyśmy w ogóle nie dobiec. Także to, że ktoś jest zawiedziony swoją postawą jakąś tam, no to tylko właśnie świadczy o tym, jakie my zadziałane jesteśmy, jakie jesteśmy ambitne i jak chcemy walczyć, więc to tylko nas napędza do zdobywania kolejnych medali i to, że zdobyłyśmy dzisiaj brąz, a nie złoto, to też może pociągnie następne dziewczyny do lepszych wyników, mnie, żebym jeszcze chciała biegać, jeszcze przecież jest Gosia, która tutaj z nami też przyjechała, która też będzie chciała jeszcze dalej walczyć o to złoto. No i młodzież, która dołącza. <laughs>
Dobrze, no to teraz do Kingi. Jeszcze chciałem cię coś, ale...
To mogę odpowiedzieć, jak ona trzyma już ten mikrofon.
A, <laughs> dobra, to teraz Kinga. Kinga, no ty nie biegałaś w eliminacjach, także byłaś przygotowywana na finał. Chodziło o to, żebyś no jak najwięcej sił miała na finał, no bo wiadomo, że ty przechodziłaś ostatnio chorobę, prawda? I gdzieś tam jesteś zadowolona z tego, jak po chorobie doszłaś do siebie. No byłaś chyba chwalona za tą swoją zmianę. Jak ty to czujesz?
Zdecydowanie jestem zadowolona, bo bardzo się bałam, jak to po prostu wyjdzie. No, czułam się parę dni źle, byłam osłabiona. Też parę dni treningu wyleciało, więc no po prostu nie wiedziałam, czego się spodziewać, bałam się trochę tej odpowiedzialności.
No i po prostu cieszę się w ogóle, że ten start doszedł do skutku, bo jeszcze kilka dni temu to wcale nie było pewne i martwiłam się po prostu, czy zdążę wydobrzeć. Więc tak, no jestem naprawdę bardzo zadowolona. I mimo, że dla dziewczyn ten medal to może być no jednak zawodem, no to no dla mnie to po prostu jest wielka radość, no bo to jest pierwszy medal w ogóle i pierwsza moja impreza halowa. Także no jestem bardzo zadowolona.
No właśnie, i ty też tam walczyłaś na końcówce, żeby Justynie jak najwyżej oddać tę pałeczkę, prawda?
Tak, no trochę <laughs> poszalałam na pierwszym kole, bo stwierdziłam, że no muszę się zabrać za Amerykanką, chyba Amerykanką.
Ej, może tam w ogóle wyprzedzisz, <laughs> jak poszłaś, no.
<laughs> Był taki pomysł. No chciałam też się tam wcisnąć. <laughs> Chciałam się tam wcisnąć Jamajce od wewnętrznej, no ale ona zauważyła mnie, po prostu trochę zeszła, więc się nie udało, no ale myślę, że i tak, i tak jakby bieg na plus, więc okej.
Na pewno na plus, chociaż tak z trybun to rozmawialiśmy z kolegami, że tak bardzo grzecznie biegłaś, że jakby nie chciałaś tam jakoś szturchać i tak dalej, że miałaś jakieś momenty, ale być może to jeszcze zawahanie wynikające z braku tego doświadczenia, prawda?
No to jest tak
Jeszcze musimy popracować nad tym, spokojnie.
Ale też po wewnętrznej biegła, nie?
naprawdę mój drugi...
To by było trudno, jakby kogoś wypchnęła, mogło też by się skończyć dyskwalifikacją, więc też mądrze pobiegła w sumie.
Tak.
No i też to jest mój drugi sezon na 400 tak naprawdę na hali. Ja też nie jestem jeszcze obiegana właśnie tak ramię w ramię. Także no co, no muszę zbierać doświadczenie i tyle.
A tego doświadczenia nie brakuje na pewno Justynie, która jak zwykle kończy nie karierę, ale sztafetę oczywiście. Justyna, i tutaj zakończyłaś też z przytupem, bo właściwie no zza pleców gdzieś tam Femke Bol jeszcze zdołała cię wyprzedzić, ale ty dowiozłaś tę sztafetę na trzecim miejscu i jest kolejny twój medal i całej sztafety.
Tak, przyznam się szczerze, że obserwowałam, co dziewczyny wyczyniają na bieżni i patrzyłam i mówię, kurczę, znowu będzie walka do samego końca. Ale czułam wbrew pozorom się dobrze, czułam, że też przewożę gdzieś Femkę, że ona próbowała atakować, ja gdzieś starałam się odpierać ten atak. Poszłam po zewnętrznej stronie, taką podjęłam decyzję, mogłam być może zostać na pierwszym torze, być może wtedy było srebro, no ale tak naprawdę nie wiadomo, podjęłam taką decyzję, a nie inną. Mamy brązowy medal halowych mistrzostw świata i w dalszym ciągu nasze apetyty są niezaspokojone.
Jak przeżyłaś te 5 biegów, bo tego się trochę obawiałaś, że w ciągu 3 dni jeszcze nie miałaś 5 biegów?
No, lekko nie było. Myślę, że wczorajszy finał dał mi troszeczkę oznaki. Nie czułam się dzisiaj od rana rewelacyjnie, ale no już nie z jednej, <laughs> tak, <laughs> nie z jednej opresji wychodziłam. Tutaj bardzo dużą rolę odegrały dziewczyny, walczyły od samego początku. Ja miałam za zadanie dowieść tą sztafetę, walczyć i myślę, że pokazałyśmy po raz kolejny, że jesteśmy w tej czołówce światowej, liczymy się.
I na pewno będziemy chciały w sezonie letnim więcej.
Pamiętacie, że często jak jeździłyście na różne imprezy, to się mówiło, czasami nawet, no jeszcze parę lat temu, nie ostatnio, ale parę lat temu, że walczymy o srebro, no bo jednak Amerykanki są za daleko. Później się mówiło, że walczymy z Amerykankami. Teraz te Amerykanki są za nami, także no tutaj jakieś pozytywy na pewno też z tego można wziąć, prawda?
Tak, no ja jak najbardziej mówiłam przed biegiem, że stać nas na to, żeby pokonać tutaj Amerykanki i to zrobiłyśmy. Już nie po raz pierwszy, po raz kolejny i wierzę w to, ta granica gdzieś między nami się coraz bardziej zaciera. To jest sztafeta, tak naprawdę wszystko może się zdarzyć, ja to zawsze mówię i mam nadzieję, że jeszcze nieraz uda się im utrzeć nosa. <laughs>